Serwus, z tej strony dealereq, witam was bardzo, bardzo serdecznie w nowym filmie z Dezio Malusem z Minecraft. Witaj, Zio.
Witam was.
Ty się źle machasz, bo ja tak latam, wiesz co, nie dasz rady podążyć za tą zwariowaną kamerą na start filmiku dealerka.
No właśnie staram się nadążyć.
Okej, więc w dzisiejszym filmie pokażemy wam razem z Zio naprawdę interesujące triki, które można wykonać w Minecrafcie. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, Zio jest generalnie mistrzem command bloków, jeżeli lubisz command bloki.
Nie.
No, Zio ma aspiracje do zostania mistrzem command bloków, dobrze?
To już bardziej.
Dobrze, więc jeżeli chcecie zobaczyć, to na jego kanale, który masz teraz w karcie, możesz zobaczyć właśnie różne poradniki, filmiki związane z command blokami, z różnymi takimi rzeczami, jakie będę dzisiaj prezentować wam razem z Zio w tym odcinku. Więc co u ciebie?
Wspaniale.
To zaczynajmy ten odcinek. Spójrzmy sobie na przykład na ten wyśmienity globus.
To dobrze.
Tak, to wszystko zostało zbudowane przed tym odcinkiem. I na przykład to jest globus. Jak to zrobiłeś? Opowiedz o tym.
To jest zrobiony armor stand, który jest niewidzialny i ma na głowie nałożony globus. Podlinkuj tam może w opisie tę stronkę z tymi głowami, bo to jest fajna sprawa.
Brzmi jak straszny nerd, ale to w sumie jest proste, no. To więc po prostu to jest akurat armor stand, który jest w tym momencie niewidzialny.
Ale ja nie jestem nerdem, ja przepraszam bardzo, proszę mnie tutaj nie obrażać.
No to brzmisz tak stary, no bo to takie coś jest, wiesz, że no to proszę państwa, mamy tutaj armor stand, on jest niewidzialny i obracam coś głowa.
Ale moje filmy tak wyglądają właśnie!
No dobrze, okej, no okej, przepraszam, szanuję, szanuję, pogotowie. Widzowie wiedzą, o co chodzi.
No.
Okej, więc, innymi słowy, to jest armor stand, który się obraca, jest niewidzialny i tutaj jest głowa i tyle w sumie.
Właśnie.
I to jest nadziane wszystko na dzidę, czyli <laughs> na Endron mam na myśli. <laughs> Okej, więc to jest naprawdę prosty, a najprostszy z wszystkich rzeczy, które tutaj będą. I to jest coś dziwnego, następna druga rzecz. To jest...
To jest dokładnie to samo, co tam.
Tak, tylko co to jest? W sensie tam to był globus, to jest... <laughs> To jest wiertło chyba.
Wiertło laser.
Tak, wiertło laser. W ogóle pamiętajcie, że macie właśnie link do pobrania mapy w opisie, oczywiście. No tak, więc to jest wiertło laser, po prostu obraca się szybciej, to jest taka komenda śmieszna. Tutaj wpisujecie cyfrę i ta cyfra odpowiada za to, jak prędko się obraca blok. Na przykład wpiszę sobie 2, wpiszę 2, o i patrzcie, jak się obraca wolno, jak wolno, wierci, nigdy.
No, razy 20. To znaczy niż to razy 20. To jest kąt ogólnie razy 20 liczony, bo 20 razy na sekundę się wykonuje.
Oj, ty nie brzmisz jak nerd, stary.
Ha, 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 ha. Dobra, wbijcie lajka, bo brzmi jak nerd.
Dobra. Okej, jeżeli uważasz, że Ziow brzmi jak nerd, można jeszcze w komentarzu zostawić lajka pod filmem, dziękuję bardzo. Okej, to jest kolejna rzecz, to jest naprawdę fajne, bo to jest żółw. To jest żółw, który sobie podróżuje, niestety czasami coś mu odwala i chodzi tyłem. Tak.
Ogólnie teraz to tak się kręci, tak jakby się ślizgał i obroty robił, bączki.
Tak, bo to jest bardzo śliska powierzchnia. Wow, zio! Śliska powierzchnia, nie? Przyznaj.
Prawie się wywróciłeś, przyznaję.
No, ups, nie tak serio, to jest po prostu armor stand, albo zio, ty powiedz.
To jest...
Zrób swoją nerdową gadkę, no.
Dobra, to jest armor stand z żółwiem na głowie.
Armor stand jest niewidzialny i on lata sobie tutaj od tego command blocka na dole do tego command blocka po drugiej stronie. I się tak jakby odbija pomiędzy jednym i drugim.
Wow. Tak. Nawet nie brzmiało bardzo nerdowsko, to po prostu więc jest takie coś i tyle. To jest, wszystko jest ogólnie na armor standach w tym odcinku robione, nie wiem, czy powiedziałem, ale tak, to wszystko jest na armor standach, więc myślę, że to jest fajny temat do ogarnięcia.
No.
Kolejna rzecz, czyli też coś, co nie ma jakiegoś bardziej zbliżonego, precyzyjnego zadania. Pomyśl sobie, że to nadaje się na jakiś sklep na przykład. Jeżeli masz sklep na serwerze, to możesz coś takiego ustawić. I zio, co to jest?
To jest dokładnie to samo, co wcześniej.
<laughs> Dobra.
<laughs> To są banery, które się obracają. Nie banery, co ja gadam, armor standy.
Okej, banery. To jest armor standy, więc to są 4 armor standy, dobrze, liczę 4 armor standy, które się obracają w miejscu jednym, czyli dokładnie to jest ta sama komenda, co jest w sumie cały czas tutaj powtarzana, tylko po prostu różne rzeczy można to zrobić.
Tutaj mamy ten command blocka, który to nam obraca.
Dokładnie, jeżeli chcemy zwiększyć prędkość, tak samo możemy tu wpisać 20 i pyk! Oh yeah! Widzicie, jak się obraca. I to jest... To już nie ma, to już brzydko wygląda, więc lepiej to wyglądało na jedynce.
Za szybko, nie?
No, to ja damy jedynkę z powrotem. Jak widzicie, takie coś lekko się obraca, naprawdę przyjemnie to wygląda. Jeżeli chcesz zachęcić klientów do kupowania w twoim sklepie, to najprawdopodobniej powinieneś zbudować coś takiego. Wow, zio. Dobra, chodźmy dalej.
Wow.
Tutaj mamy głowę Doknesa. Jeżeli chcesz mieć głowę Doknesa w Minecrafcie, która będzie pływała sobie jak w akwarium na przykład. To jest akwarium z głową Doknesa.
Słoik bardziej z głową Darknessa.
W sumie to wszystko działa na jednej komendzie, póki co to będą inne dalej komendy, ale no póki co to jest wszystko działa na tej samej komendzie, w sumie to jest po prostu...
No na zasadzie teleportowania armor standów głównie, nie?
Tak, to jest niewidzialny armor stand, który się teleportuje i obraca. I tyle, a tu jest nad nim głowa Doknesa. Cała magia. Nie spodziewałem się.
Wow.
Coś dodasz może? Jako nerd?
Nie. <laughs> Jako nerd nie wiem, czy mam tutaj nerdowską gadkę rozwijać, ale mogę powiedzieć tak, że...
Nie. No tak, to powiedz, albo w sumie nie, jeżeli chcecie więcej nerdowskiej gadki i chcecie dokładnie wiedzieć, jak zbudować wszystko, co tu macie, to jak mówiłem, wbijcie na kanał Zio, ponieważ ja nie zniosę u siebie tej nerdy. W sensie, no wiem, to jest ciekawe, ale po prostu czuję się głupio, dobra? I tyle.
Okej, dobra.
Ty, jeżeli jesteś mądry, no.
Dobra, uszanujmy dealera łapką, dlatego że nie rozumie, co to są command bloki.
Tak, ja nie rozumiem, no nie rozumiem command bloków, naprawdę. W sensie to jest dla mnie czarna magia, jestem pod wielkim wrażeniem, że Zio to ogarnia i że Zio to umie tłumaczyć, więc... Znaczy, no nie mi, bo ja jestem głupi, ale jak ktoś jest mądry, to mówi, jest w stanie wytłumaczyć. No dobra, okej, chodźmy dalej. Co tu mamy? Tu mamy takie coś. I możemy przez to przejść.
Dokładnie.
I to taki bloczek, jak klikniemy tutaj ten guziczek, będzie wisieć sobie 30 sekund. Chyba że klikniemy ten guzik śmierci i wtedy spadnie to i go nie ma. O to chodzi, że...
Dokładnie tak.
Dobra, ja wiem, o co chodzi, ale Ziona powiedz, bo...
Dobra, to może ja wytłumaczę, bo tak, żeby dealer...
Bo teraz, jak tak jak mówisz z jednej strony, to tak brzmi, jakbym ja nie wiedział, co to jest. I się głupio czuję, a wiem, co to jest. Ale dobra, no mów.
On wie, co to jest, on wie, co to jest, tylko chcemy bardziej nerdowską gadkę tutaj trzymać, więc wytłumaczę wam, jak to działa. To jest Spadający piasek o teksturze cobblestone'a, który jest pasażerem niewidzialnego armor stand.
Tak. A teraz zobaczcie, jak to możliwe, że piasek, który spada, wygląda jak cobblestone. Du, du, du.
No to też da się zmienić oczywiście w komendzie.
Wow, która to jest komenda? To jest ta komenda, rozumiem, tak?
Masz blok cobblestone na samym końcu komendy dodany.
Uuu, widzę, jaka długa komenda. Summon armor stand. Okej, czy to jest armor stand, którym pasażerem jest piasek spadający o teksturze cobblestone'a? Innymi słowy, tak?
Tak. I można zmienić to cobblestone.
Czy to już była nerdowska gadka, czy jeszcze nie?
No już prawie, już prawie, już niewiele ci brakuje.
Wow, dobrze, dobrze mi idzie.
Czekaj, zmieńmy ten cobblestone na przykład na diamond block, żeby było na dowód, że można zmienić go na jakikolwiek inny.
To udowodni nam to zio.
To masz diamond block i mamy diamond block, który się też tutaj unosił, więc...
Wow, a ten guzik po prostu niszczy armor stand, na którym wisi ten diamentowy blok i dlatego on spada. Tak, cała magia.
Dokładnie tak.
Wow, i teraz ostatnia komenda.
Wow.
Jednak najpierw, zanim wam pokażemy ostatnią rzecz, zapraszam was, jak mówiłem, do subskrybowania Zio, do subskrybowania mnie i na fanpage'a mojego. Zio, masz fanpage'a?
Tak. A na mojego też. Ja też mam, tak.
Zio też ma fanpage'a. Więc jak chcecie zalajkować, to lajkujcie koniecznie. No i Zio, może powiesz, może co tu mamy teraz. Ostatnią komendę.
Tutaj będzie teraz łódka, która będzie nabita na armor standa, tak jak w sumie ze wszystkimi poprzednimi rzeczami. Wszystko z armor standów.
A i słuchajcie, słuchajcie, patrzcie, tutaj nic nie ma, tutaj jest latające powietrze, tu nic nie ma, nie ma żadnych tych, jak to się mówi, Zio? Barier bloków nie ma, nic takiego, tak?
Barier bloków, no.
I jak się kliknie ten guzik, to po prostu nas to pierdyknie. Yeah. I tyle.
Tak, i pilot sobie leci, leci.
A to tak nieskończoność?
Na razie.
Chwila, przepraszam.
A, co się stało?
Serio? Ej, halo? Oh, fuck.
Ty, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, poleciałem daleko, już wysiadłem. Ta łódka spieprza, stary.
<laughs> Przed chwilą byłeś koło mnie.
Nie wiem, co się stało, ale...
Czekaj, a chciałem cię przetransportować z powrotem do tyłu.
Ale ja już jestem bliziutko, już się nie trać, już nie musisz tęsknić.
Okej.
Dobra, więc wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka.
No dobra.
Mam nadzieję, że taka forma się spodobała. Więc pamiętajcie, że jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zapraszam na kanał Zio. Jeszcze raz, kolejny raz. No, co by jeszcze to powiedzieć?
Tak, do mnie.
Znasz jakiś żart, Zio? Fajnie zakończyć filmik żartem, żeby było śmiesznie.
Po co idzie ziomek do lasu? Po ziomki. Nie, to było, spaliłem chyba z dresem to było.
No, znam ten żart. No, to było to...
Słuchajcie, wbijcie na poziomki, jeśli chcecie zobaczyć, jak ogarnąć takie komendy. Dużo osób tam pisze właśnie z pomocą i pomaga, jak to właśnie rozkminić niektóre rzeczy.
Tak. Bardzo ładnie, Zio. Bardzo ładnie.
Tak, dokładnie tak.
Tak. No dobra, to dziękuję bardzo. Do usłyszenia już. Nie, czekaj. Już niedługo. Tak. A jeżeli chcecie więcej filmów z Zio, to możecie mówić. Bo w sumie Zio jest moim kumplem.
Tak.
Czasami razem sobie bijemy się.
Tak. Gramy. <laughs>
Cześć!